Witajcie kochani, Park Maszyn, Patryk z tej strony, witam was już czwarty raz solo w tym tygodniu. Oczywiście 14. kolejka PGE Ekstraligi, dość ekstremalna, jak widzicie i słyszycie pewnie też warunki, bo z racji tego, że jesteśmy w Polsce z Darkiem razem na wakacjach, to kilka rzeczy się niestety posypało. Ja zapomniałem sprzętu z domu, Darek utknął w jakimś dziwnym, małym miasteczku o nazwie Kraków, gdzie nie ma w ogóle internetu i fatalnie to wszystko wygląda, że byliśmy razem przecież na meczu Stali Gorzów, wszystko miało być pięknie, ładnie zrobione live w poniedziałek, ale niestety się plany wszystkie pozmieniały, ale to chyba tak to jest po prostu z racji tego, że jest wakacyjnie, więc i trochę frykowo, i trochę dziwnie może, ale jest jak jest. Chcemy was oczywiście tutaj no jakby ugościć w naszych progach z racji tej 14. kolejki, nie żeby nic się nie odbyło albo odcinki nie wyszły, więc ja z racji tego, że no czasami córka mi nie przeszkadza tutaj w mieszkaniu, to mam chwilę, żeby nagrać te odcinki, czwarty już z rzędu sam nagrywam. Mamy nadzieję, że po tych ćwierćfinałowych meczach i po pierwszej lidze w ten weekend uda nam się w końcu we wtorek zrobić live'a dla was, kochani, i opowiedzieć raz o tym, co się działo w Gorzowie, a dwa, jaki mamy wgląd na tę całą fazę zasadniczą i na te pierwsze mecze właśnie ćwierćfinałowe, no i oczywiście jak fazę zasadniczą zakończy ostatecznie pierwsza liga. Ale teraz oczywiście zapraszamy na ten szlagier teraz tej kolejki, który taki się zapowiadał i taki, moi drodzy, był. Był, bo naprawdę się działo, było dużo mijanek, 15 aż naliczyłem ja. Widziałem, że Guru Stats nawet się zgodził ze swoimi wyliczeniami, tak jak to u mnie wyglądało. I trochę dramaturgii, bardzo niespodziewane wyniki poszczególnych biegów, naprawdę, nawet jak nie było mijanek, to się coś działo, tylko na końcu jakoś tak padło, jakoś tak żarło, żarło i zdechło moim zdaniem po 13 biegu, ale to za chwilę sobie o tym opowiemy, moi drodzy. Ja oczywiście zapraszam na nasze social media, Twitter, Instagram i Facebook, tam można nas czytać, można nas followować, można obserwować, wejść z nami w interakcję, oczywiście, jeżeli ktoś bardzo chce, a jeśli to wszystko wam się ładnie zgrywa i podoba nawet na tyle, że coś chcecie więcej nam dać, to oczywiście patronite.pl na Park Maszyn, tam zapraszamy na wsparcie finansowe, tak, naszego kanału, więc będzie nam bardzo miło, jeśli w ten sposób się odwdzięczycie za to, jeżeli tak naprawdę tak bardzo wam się podoba to, co się u nas dzieje, a oczywiście akcja Żużlowa Rodzina się razem trzyma, to jest wsparcie Andrzeja Szymańskiego, byłego zawodnika, między innymi Unii Leszno, walczącego dalej po kontuzji z 2001 roku z Rybnika na wózku inwalidzkim jeżdżącego. Wsparcie dla niego, jak bardzo, jak wiecie, mile widziane i zachęcamy. Oczywiście linki do tej akcji i też inni patroni medialni w opisie tego odcinka, moi drodzy. I teraz przechodzimy już do tego meczu. Mecz, można powiedzieć, wielkich potentatów, tak? Mecz, który miał pokazać siłę jednej, drugiej drużyny. Wiadomo było, że Motor Lublin przyjeżdża osłabiony bez Jacka Holdera, który jakby nie było jest jednym z wielkich liderów w tym sezonie Lubelaków. Tutaj za niego jechali juniorzy głównie dzisiaj, ale jak sobie poradzili znakomicie, to no, tylko chyba widzowie nie wiedzą po tego meczu, bo jakimś cudem za jeden z najgorszych chyba występów w tym sezonie Bartłomiej Kowalski dostał znowu tą nagrodę asów przestworzy Red Bulla. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale za chwilę do tego przejdziemy, moi drodzy, bo naprawdę Lublin dzisiaj był niesamowitą drużyną, a Sparta to tak naprawdę łaguta i długo, długo nic, ale były momenty, działo się, więc ciężko powiedzieć, że Sparta w ogóle nie pokazała się i pokazała, tylko właśnie tak trochę wybiórczo, trochę tak z doskoku czasami i też nieoczywiste te wygrane i te dobre występy zawodników poszczególnych, więc przelećmy sobie może, jak to wszystko wyglądało. Jak sobie zobaczycie, kochani, serię, to aż 3 remisy w pierwszej i jedna wygrana 4-2 przyjezdnych, więc odjeżdżają na 2 punkty, potem dokładają kolejne 2 w drugiej serii, potem jest szok, bieg ósmy, za chwilę o nim trochę więcej i tutaj wygrana 5-1 Lublina i odjeżdżają na 8 punktów, a potem 4 odrabiają wrocławianie w tej serii od biegów 11 do 13 i odrabiają to, co stracili w biegu 14 zawodnicy Motoru Lublin i remis na koniec kończy tą zabawę i ostatecznie mamy wynik 41-49. Co ciekawe, wszyscy seniorzy lubelscy mieli w tym meczu średnią albo 2, albo wyżej, czyli takie dwucyfrówki z bonusami. A w meczu pierwszej kolejki, oczywiście, kiedy to Sparta wygrała 2 punktami w Lublinie, to było to samo, czyli 4 zawodników Sparty Wrocław miało właśnie te dwucyfrówki, jeśli chodzi o biegi z bonusami, więc zmieniło się tylko, że na tyle, że Lublin zdobywa bonus, bo wygrywa 8 punktami, a przegrał u siebie 2, więc to jest taka różnica. No i to, że jakby nie było, przyjechał bez tego jednej ze swoich największych strzelb, więc tym bardziej dotkliwa jest ta druga porażka z rzędu, bo już wydawało się, że będzie niepokonana Sparta Wrocław w tym sezonie regularnym i będzie to pierwsza raz w historii, a tutaj takie dwa razy Bęcki. Unia Leszno odrodzona po powrotach po kontuzjach i tutaj na deser wydawałoby się, no wraca Pawlicki i to jeszcze, żeby nie powiedzieć, w formie, bo dwie trójki przywozi, a reszta siada na tyłku, można powiedzieć, i jedzie. No fatalne zawody, tak, ostatecznie, bo wydawało się, że troszeczkę to, jeśli chodzi o siłę, inaczej wygląda i ta wajcha w drugą stronę przekręcona, że jednak ten motor, no nie mówię, że podda mecz, ale nie będzie miał takiego ciśnienia i przez ten brak właśnie holdera troszeczkę gorzej im pójdzie, a tutaj wybitny mecz, można powiedzieć, całej drużyny, między innymi też Cierniaka czy Bańbora, o nich też za chwilę więcej, moi drodzy. No właśnie, przelecimy sobie tutaj, jak, oprócz tego, że jak działo się w tych poszczególnych seriach, to też właśnie te 15 mijanek, które były creme de la creme, no już mamy trzeci bieg i znakomity powrót, można powiedzieć pierwszy bieg po DPS-u, po tym jak to bohaterem narodowym został Maciej Janowski. Tutaj robi niesamowitą robotę, wychodzą tak naprawdę na 5-1 z Marzli z Kuberą po pierwszym łuku, a nie chcę tego tak zostawić, bohater i narodowy, i właśnie lokalny tutaj Matador Maciej Janowski i śmiga najpierw Kuberę, a potem po świetnym ataku też Zmarzlika i przywozi na czwartym okrążeniu i przywozi ważne 3 punkty. Tutaj w tym momencie było 8 do 10 dla przyjezdnych, bo w biegu juniorskim no, Kowalski nie radzi sobie z Cierniakiem, którego mija też na dystansie, a Grzelak pokonuje. Tutaj też gratulujemy i występu, bo ostatecznie skończyło się też z jednym punktem, ale i debiutu panu Małkiewiczowi. Świetne zawody, w sensie no debiut, tak można powiedzieć, bo tutaj dopiero kilka dni po 16 urodzinach Kevin Małkiewicz zdobywa swój i raz, że debiutuje, to dwa jeszcze zdobywa punkt i to z bonusikiem, więc naprawdę piękny, piękny element taki no na plus na pewno dla Sparty Wrocław. Oprócz tego, że Łaguta oczywiście z tych jak tu naliczyłem, 8 trójek, robi połowę, czyli 4, 1-0, 1-0 mu się przytrafia, ale to przyjeżdża za Bartkiem Zmarzlikiem w jednym z biegów, a poza tym jest niepokonany. Znakomity występ. Znowu jak ta strzała ze startu jeździł dzisiaj Artiom w 4 swoich startach, nie dał powąchać nawet szprycy swoim przeciwnikom i to też jest no jakiś pozytyw, ale potem, tak jak mówię, długo, długo nic, chociaż mówię, mijanki, szósty bieg to jest też znakomite widowisko. Tutaj jest 4-2 za miejscowych, ale wychodzą oni na 5-1, Janowski wyprzedza Kubera, a potem no niby gdzieś tam zakałopaćkany ten Kowalski z tyłu stawki jadący nagle rzuca się do walki z Kuberą o jeden punkt i wyprzedza go dwukrotnie, ale dwukrotnie też daje się wyprzedzić. Ostatecznie Domin dowozi jeden punkt i 4 razy się tasują. Mamy najlepszy, no może poza tym trzecim, tak, najlepszy bieg, jeśli chodzi o mijanki, bo aż 5 w tej gonitwie. A potem bieg siódmy i ósmy i to, co robi Bańbor, to po prostu palce lizać. W siódmym biegu przywozi za sobą kompletnie nieistniejącego w tej fazie zawodów Dana Bewleya. Tutaj mamy jedną mijankę też, ale w ósmym biegu Małkiewicz właśnie, który wychodzi, który no tutaj akurat nie zdobywa żadnego punktu, ale on z Janowskim tracą już na pierwszym łuku jakiekolwiek punkty na przeciwnikach, bo Lindgren z Bańborem wypuszczają się na 5-1 i szok, bo naprawdę w jednym biegu, w siódmym właśnie pokonuje Bewleya, w ósmym Janowskiego Bańbor i tutaj jest chyba taki przełomowy moment w tym meczu, bo wychodzą na 8 punktów Lubelacy. W ogóle zresztą cały mecz nie prowadzą nawet przez chwilę zawodnicy wrocławscy, ale no nie wiadomo, co tak naprawdę się dzieje, bo tak jak wiemy, no trzeci bieg, znakomita pogoń za Zmarzlikiem, a tutaj nie daje rady Bańborowi, znakomity występ i tym bardziej właśnie nie rozumiem zachwytów ostatecznie nad Kowalskim. Bańbor przywozi Bewleya w jednym biegu, Janowskiego. Ja rozumiem, że w ostatnim swoim starcie właśnie zostaje pokonany przez Kowalskiego, ale bez przesady, tak? Tutaj też jest Mati Ciernia, który dwie trójki na początku zrobił, ogólnie kończy z dobrym wynikiem 8 punktów, więc naprawdę Jak te nagrody są tam przyznawane w tym turnieju? Chyba, ja patrząc tak po tabeli, to chyba przyznacie rację mi, że to coś tak wygląda, jakby chodziło o to, że były emocje do końca, bo tutaj odjechałby już Cierniak pewnie Kowalskiemu i byłoby po zawodach, a tak to Kowalski się zbliżył do Matiego na jeden punkt w tych właśnie asach Red Bulla i to się jakoś kręci. To jedyne dla mnie zrozumienie, bo nie wierzę, że ludzie głosowali na Kowalskiego, bo naprawdę jakkolwiek no robi punkty, to jeden chyba z najgorszych meczów w tym sezonie i pokonuje tylko dwóch juniorów i to tych słabszych ze strony lubelskiej. Peter z kolei znakomicie się odradza. Raz, że w jednym biegu goni Cierniaka i pokonuje go na ostatnim okrążeniu. To też ma dwie trójki, przywozi i naprawdę świetnie się go ogląda. Jest trochę załamany tym, że te zero przywiózł na końcu, ale naprawdę po 3 tygodniach od kontuzji, której odniósł, tak sobie poradzić, to naprawdę jest szacun i widać, że to jest twardy zawodnik. Sam powiedział, że ta kość nawet do końca jeszcze nie zrosła, coś tam załapało, ale jeszcze przed nim dużo pracy, ale już widać, że naprawdę znakomicie to wyglądało w tym meczu, więc to tyle, jeśli chodzi o tak pojedyncze, można powiedzieć, występy poszczególnych zawodników i to, co się działo na torze, tak jak mówię, tych mijanek było sporo. W biegu 13 Bewley w końcu wygrywa, odnajduje tą prędkość na swoim motocyklu z ogromną przewagą nad Zmarzlikiem, nad Lindgrenem. Tutaj Janowski fatalny ogon zgrywa, jedzie gdzieś daleko za całą stawką, ale wydaje się, że ten Bewley coś znalazł, a tu 14 bieg i właśnie tak jak mówię, wszystko to siadło, bo Zmarzlik tutaj nie z Lindgrenem, tylko tym razem z Hampelem wyskakuje na 5-1 i tego nie oddają. Janowski trzeci, Bewley ostatni, więc Janowski w dwóch swoich ostatnich startach nie pokonuje żadnego rywala, a w pierwszym jest bohaterem. Co się dzieje z tymi zawodnikami, nie wiadomo. Bewley też gaśnie totalnie na koniec no tutaj trzeba poszukać tej regularności i tego, co się dzieje, że nie mogą sobie poradzić zawodnicy. Więc oczywiście potem mamy ten bieg 15, tutaj 3-3 Łaguta znowu, tak jak powiedziałem, jedno tylko 0 zdobywa, a potem same trójeczki i też nie ma walki, bo Peter tutaj już opadł chyba z sił, Kubera Lindgren przed nim i jest 3-3, mamy 15 mijanek, tak jak powiedziałem, jakoś to potem padło. No i można powiedzieć, że no, za tego Jacka Holdera, tak to też ważne, to co można tutaj powiedzieć, idąc już w te punkty, które kto ile zdobył, to w czterech biegach juniorzy zrobili 5 punktów, 3 0, 2, 0 to tyle za Jacka taki występ właśnie na zmianę Bańbor z Cierniakiem, ale ostatecznie jak popatrzymy sobie po tych punktach, to może nie było wybitnego tutaj zawodnika, ale Zmarzlik wybija się 10 plus 2 bonusy, a potem trzech zawodników po 9 punktów i 1-8, więc naprawdę monolit, drużyna naprawdę to typowe, jak to się mówi 6 razy 8, to tutaj było razy 9 nawet można powiedzieć, bo Zmarzlik robi 10 punktów, a Cierniak zaraz 8. I potem mamy no Grzelaka, tak, 1 punkt i Bańbor 3 plus 1, też znakomity występ tego zawodnika, więc naprawdę ciężko się do kogokolwiek przyczepić. No każdemu się trafiały gdzieś gorsze biegi, ale ostatecznie bardzo pewna wygrana. Jeśli chodzi o stronę wrocławską, to tutaj, tak jak powiedziałem, mamy Artioma Łagutę, a potem znowu długo, długo nic i ten rekonwalescent, jakby nie było. Pawlicki 7 punktów, Daniel Bewley jeden bieg wygrywa, to fakt, ale to naprawdę nie wiadomo, co się dzieje, co to za zapaść w tych poprzednich kolejnych biegach. 7 plus 1, Tai Woffinden 5, Janowski też 3, 2, 1 i 2 fatalne występy na koniec, też nie wiadomo, co tu się dzieje. Mówi się o tym, że twardy tor, także zupełnie co innego niż przeważnie bywa na tym wrocławskim owalu. Na początku jechała szeroka, potem gdzieś węziej trzeba było przycinać. Różnie się ten tor zachowywał, nawet Maty Cierniak mówił o tym, że naprawdę trzeba myśleć na tym torze. Może nie jest to za bardzo najbardziej techniczny tor w Polsce, ale jest tak, że trzeba brać pod uwagę to, jak ten tor się zmienia i gdzie, która akurat w tym danym momencie ścieżka chodzi. Więc mają o czym myśleć na pewno Spartanie, bo trzeba coś z tym zrobić. Mówię, Pawlicki wraca, jest w formie, a reszta no do poprawki po prostu. Więc oczywiście, tak jak mówię, Kevin Małkiewicz, gratuluję jeszcze raz jednego punktu i debiutu znakomitego. Kowalski 3 punkty. I tak to wszystko się zbiera na te 41. No na pewno miał być szlagier, był szlagier, bo było, działo się, były biegi niesamowicie emocjonalne, emocjonujące, ale końcówka jakoś tak dziwnie siadła, nie wiem, kochani, co wy uważacie. Nie było chyba kontrowersji za bardzo, był jeden upadek i potem powtórka w czterech, też mi się wydaje, że to było typowe domino w tym biegu i to była naturalna decyzja, żeby powtórzyć w czterech, więc czysty mecz, nic się nie działo, co więcej, nie było żadnej literki, więc ani nawet defektu, wykluczenia, upadku, nic oficjalnie się nie działo poza tym właśnie powtórzonym biegiem w czterech. No zabrakło jakiegoś takiego chyba pazura z tej strony Wrocławia, może tak trochę osiedli na laurach po tym, że byli pewni wygrania rundy zasadniczej, nie wiadomo, ostatecznie jest jak jest, Na pewno Motor się bardziej cieszy, jeszcze jak wróci Jack, to naprawdę może to być niesamowita drużyna. Kto wie, czy na przykład Bańbor nie wskoczy za Grzelaka, a jeszcze z tym Holderem. No mogą wyrosnąć, chyba wyrastają w tym momencie na faworytów do złotego medalu, ale to wszystko jeszcze wiadomo, Sparta może nadrobić. To się nie zapomina takich rzeczy. To nie jest, to jest jak jazda na rowerze, tak wygrywali i pewnie w końcu zaczną wygrywać. Zobaczymy, czy się spotkają w finale, jak to będzie. Tyle, kochani. Tyle ode mnie. Dziękuję wam za ten czwarty odcinek już w ramach tej 14. kolejki PGE Ekstraligi sezon 2023, w którym to właśnie sam muszę do was gadać, bo Darka nie ma, w sensie nie ma jego internetu, tak jak mówiłem w tej dziurze o imieniu Kraków, teraz żartuję oczywiście, jeden z moich ulubionych miast, ale co tam z tym internetem się dzieje, to nie wiadomo. A i u mnie sprzęt, jak widzicie, i wideo, i audio, takie trochę na taśmę klejone. No może to przeważnie tak jest, ale teraz troszeczkę gorzej i ta jakość na pewno, przepraszamy za nią, trochę gorsza, ale właśnie tryb wakacyjny, więc wybaczcie. Mamy nadzieję, że chociaż tyle, że gdzieś tam te odcinki się ukazały, to wam to wynagrodzi, że czekaliście może trochę, ale jednak są te odcinki, a już po weekendzie postaramy się poprawić i tego live'a zrobić dla was już no, w lepszej formie. Na pewno Darek, żeby wrócił, bo to też ja też na niego czekam, jak ten motor, na Holdera oczywiście, bo to lepiej zawsze we dwóch. Ale to tyle, moi drodzy, o tej mojego gadania. Zapraszam oczywiście na nasze Twitter, Instagramy i Facebooki. Tam zapraszam do kontaktu z nami. Jeśli chcecie nas wesprzeć, to oczywiście platforma, chciałem powiedzieć wiertnicza, nie, platforma patron.pl na Park Maszyn, tam można monetarnie nas wesprzeć. A oczywiście ja się teraz przesunę, bo Andrzej Szymański wlatuje, czyli Żużlowa Rodzina się razem trzyma, wsparcie dla byłego zawodnika, między innymi Unii Leszno, który jeździ na wózku inwalidzkim. On potrzebuje waszej pomocy, kochani, więc nie zawiedźcie go i włączcie się do akcji. Wszystkie oczywiście opisy, linki i tak dalej, a propos patronów medialnych w opisie tego odcinka. I to tyle, kochani, za dziś, za tę 14. kolejkę. Dziękuję wam, Park Maszyn, ja osobiście też Patryk, i mam nadzieję, że do usłyszenia i zobaczenia już po weekendzie i trzymam kciuki, trzymajcie też za wasze drużyny, bo no jeżeli pogoda pozwoli, to będzie dużo, dużo żużla w ten weekend, będzie o czym gadać. Trzymajcie się. Pa, pa.